Witaj. Chcę Ci powiedzieć dzisiaj o pewnej kobiecie, która jest już błogosławioną w Kościele katolickim, która mnie bardzo zainspirowała. Nazywa się Edel Quinn. Ale zanim o niej opowiem, to może dam, jest bardzo ciekawa historia i w jaki sposób się o niej dowiedziałam, jak to wszystko się stało, w jaki sposób inspiracje do nas przychodzą. Więc opowiem po kolei całą historię. Zaczęło się od tego, że wychodząc z kościoła z mszy świętej niedzielnej, wzięłam sobie do domu biuletyn parafialny, który leży, taka gazetka, zwykle ma cztery strony i tam jest wszystkie, więcej, wszystkie najważniejsze informacje są, kto, co się dzieje, więcej niż ksiądz jest w stanie i ma czas powiedzieć z ambony w ogłoszeniach parafialnych. Więc w jednym z tych ogłoszeń było to w biuletynie tutaj na tej stronie, że jest coś takiego, że w naszej parafii powstała grupa zainteresowana organizacją Legion Maryi i w czwartki rano ma spotkania. Więc bardzo mnie to zaciekawiło, postanowiłam pójść na spotkanie i dowiedzieć się więcej. A dlaczego mnie to zainteresowało? Dlatego, bo moja babcia, pamiętam, że należała do Rycerstwa Niepokalanej i miała, kupowała przed wojną jeszcze taki miesięcznik <clears throat> Rycerz Niepokalanej i pokazywała mi, jak byłam dzieckiem, stare przedwojenne numery tego miesięcznika i ten miesięcznik wydawał ojciec Maksymilian Kolbe, słynny polski święty. Jeszcze wtedy, kiedy babcia to kupowała, to on, to jeszcze było przed wojną, jeszcze nie był tym świętym, ale pamiętamy, że to był ten święty, który postanowił zgłosić się na ochotnika, żeby zginąć śmiercią głodową w obozie w Oświęcimiu, aby uratować innego człowieka, który miał rodzinę i bardzo się tego bał. I ten <clears throat> człowiek, którego uratował, przeżył wojnę i był świad- mógł być świadkiem tego pod, podczas kiedy ojciec Maksymilian Kolbe został ogłoszony świętym. I to Rycerstwo Niepokalanej zostało założone w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. I w związku z tym zaczęłam patrzeć, tak, to były ciekawe lata, więc spójrzmy, co tam się działo. Jest to inna organizacja niż Legion Maryi i spójrzmy na to w takim kontekście historycznym, bo to też jest ciekawe.
<clears throat> Moja babcia, zaczynając od tego, moja babcia urodziła się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym i już była dorosłą kobietą, kiedy był tysiąc dziewięćset siedemnasty i powstała ta organizacja, a później był wydawa-, było wydawane pismo. I mm, zaczniemy, co było ważnego w tym momencie. Ba-, bardzo ważną rzeczą było, była przepowiednia fatimska, która tak w-, dokładnie z trzynastego maja dziewięćset siedemnastego roku w Portugalii, kiedy to Matka Boża objawiła się dzieciom i powiedziała, prosiła, aby ofiarować Rosję Bogu. Trwała już wtedy Pierwsza wojna światowa, która z-, zaczęła się kilka lat wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset czternastym, a skończyła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym. I w tym też czasie, w roku, dokładnie w tym samym roku, w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, parę miesięcy po tej przepowiedni fatimskiej, która była w maju, w październiku tysiąc dziewięćset siedemnastego tego samego roku powstała rewolucja rosyjska, kiedy to wyrzucono cara, zabito jego, jego rodzinę i powst-, powstał początek komunizmu w Rosji i potem na wielu innych miejscach na świecie. To było tak, Matka Boża ostrzegała w tym samym roku na początku. I <clears throat> prawdopodobnie właśnie w związku z tą sytuacją, z tymi przepowiedniami i z rozpoczętą rewolucją październikową, dokładnie w tym samym roku, w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym, dokładnie szesnastego października, zostało założone Rycerstwo Niepokalanej przez ojca Maksymiliana Kolbe. Ale to było, ta organizacja działała bardzo długo tylko na terenie Polski i dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym została organizacją międzynarodową. Zainteresowano się nią w innych krajach.
Natomiast Legion Maryi najwyraźniej był związany też z tymi wydarzeniami. Został założony z-, parę lat później, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. I założył go świecki człowiek, Irlandczyk, katolik, wiadomo, Irlandia też bardzo kraj katolicki, Frank Duff, który też jest ważną postacią, bo na Soborze Watykańskim drugim on był jednocześnie jednym z takich przykładów, że, o, w który pokazywał rolę świeckich w Kościele. Tak, on założył Legion Maryi w Irlandii. Ale wcześniej działał też jako katolik w Stowarzyszeniu Świętego Wincentego Paul, które działało pomagając biednym i zostało założone o wiele wcześniej we Francji w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim. Już to stara, stara organizacja z Francji działała już w, w Europie i on zaczął od tego, a później bo zdecydował się założyć Legion Maryi, aby te, to wszystko, od, to, to było kolejne natchnienie Matki Bożej dla kogoś świeckiego, aby zacząć działać. I w tej chwili przejdę już do... Tak, jeszcze powiem, Frank Duff urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Był kilka lat, kilka lat młodszy, kilka lat wcześniej, nie, później niż moja babcia, a zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Także też wiele lat działał. I to w tej chwili też jest już międzynarodowa organizacja. A teraz przejdziemy do samej Edel Quinn. Co się stało? Jak ja, y, powiedziałam, że wybier-, do mojego męża, że wybieram się na spotkanie Legionu Maryi do kościoła, to on, bo jemu się to podobało, mój, mój mąż jest teologiem, jemu się to podobało i powiedział, to ja cię podwiozę, zabrał <laughs> mnie samochodem i po drodze mi powiedział, że do Legionu Maryi, w Legionie Maryi była też bardzo, bardzo znana osoba, nazywała się właśnie Edel Quinn i że jest w tej chwili błogosławioną i że jest taką najbardziej, powiedzmy, szanowaną, w przyszłości może zostać świętą. I w tym momencie zaczęłam również tą taką drogą jedno po drugim, <clears throat> łańcuszek, wiadomość za wiadomością dotarłam do Edel Quinn, <clears throat> a mój mąż Też jako dziecko czytał o niej i ona go zafascynowała bardzo. Pamiętał o niej jako dziecko. A później jako teolog wybrał się jako misjonarz do Afryki, do Kenii. I kiedy przyjechał, to okazało się, że właśnie w Kenii jest grób Edel Quinn. Kiedy powiedział, podzielił się z kimś, że w dzieciństwie bardzo ją lubił, to natychmiast zaprowadzono go na jej grób i mógł to zobaczyć. I gdzieś nie myślał o tym, że kiedy w dzieciństwie zainteresował się tą postacią, to kiedyś będzie odbywał pracę i służbę dla Boga w kraju, gdzie jest jej grób. Następna rzecz, jak to losy ludzi się jakby zmieniają, prawda? Jak to, jak to pojawia nam się, to w ten sposób może obserwować, możemy obserwować, jak Bóg nas prowadzi, jak poddaje nam nasze wiadomości i kolejne wiadomości z tego wypływają. Edel Quinn była w dość zamożnej irlandzkiej rodzinie i marzyła o tym, żeby od dzieciństwa, żeby zostać zakonnicą. I chciała pójść do Klarysek, do zamkniętego zakonu. Ale okazało się, że jest to niemożliwe, dlatego, bo nagle zachorowała na gruźlicę. Była bardzo poważnie chora w tym czasie. Ona urodziła się w roku tysiąc dziewięćset siódmym. W tym czasie jeszcze nie było leku na gruźlicę. Pojawił się ten lek dokładnie w roku, kiedy ona zmarła, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Ale kłopoty ze zdrowiem, słabość, trudna sytuacja nie przeszkodziły jej, nie przeszkodziły jej w realizacji pięknych celów i pozostaniu świętą. Ale kiedy ona starała się, aby dostać się do Klarysek, niestety jej odmówiono ze względu na stan zdrowia. Dlatego, ponieważ życie Klarysek jest zakon zamknięty, kontemplacyjny, jeszcze szczególnie w tym czasie, bo teraz te zakony to są bardziej luźne niż kiedyś.
Więc była w zakonie Klarysek, znaczy chciała pójść do zakonu Klarysek, ale odmówiono ją, dlatego, bo oni wstają bardzo wcześnie rano nam na pierwszą modlitwę. I jest dużo modlitw i bardzo rygorystyczny styl życia, który mógłby być dla niej trudny. Ona mogłaby nie dać rady, prawdopodobnie musiałaby często brać przerwy, leżeć w łóżku, nie mogłaby wcześniej wstawać, nie byłaby w stanie prowadzić życia klarysek. Ale ona nie przestraszyła się tym i postanowiła, że będzie szukała innej drogi. I wtedy właśnie za, dos, dostrzegła, zobaczyła, spotkała się z kimś takim jak Frank Duff, Irlandczyk, który założył Legion Maryi w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym i postanowiła działać w tej organizacji. I tam, jak już na początku jej działalności. Jedno z, jedno z zadań, jakie ta organizacja robiła, to misje w Afryce. I ona poprosiła, aby wysłano ją do Afryki. I ponownie nie chciano się zgodzić na, na to, bo, bo ze względu na jej stan zdrowia, ale ona się uparła, powiedziała, jadę do Afryki. Powiedziała, ja sobie zdaję sprawę, że ja nie jadę na piknik, ja chcę jechać. I postanowiono ją wysłać. Zresztą tak to jest zwykle na tych misjach. Jeśli okazuje się, że ktoś nie daje rady z jakiegoś powodu, albo sam nie daje, nie, nie chce już być, bo za trudno jest, albo widać, że nie daje rady, to wtedy ta osoba zawsze może wrócić. To, to nie ma tutaj akurat żadnego problemu, więc wysłano ją. I ona była tam bardzo dzielna, bardzo ją tam kochano natychmiast, bo z wielkim oddaniem i miłością służyła innym. I po prostu mówiła o religii, o Bogu. I w momencie, kiedy zobaczyła, że właściwie trudno wykonywać tą pracę bez samochodu, to postanowiła kupić za własne pieniądze samochód, wynająć kierowcę i je-, i jeździć. I to ułatwiło jej pracę. Ale tu przyszła następna trudność, bo okazało się, że kierowca nie jest odpowiedzialny i kierowca lubi pić. I któregoś dnia kierowca upił się tak bardzo, że nie był w stanie prowadzić i ona, ponieważ musiała gdzieś dojechać, postanowiła wsiąść do samochodu i zacząć jechać. To były takie czasy, kiedy to nie trzeba było jeszcze mieć tak prawa jazdy.
I więc prowadziła samochód. Nauczyła się sama prowadzić samochód, obserwując, jak jej kierowca prowadzi. I jeździła samochodem. Któregoś razu było, nie było wtedy dróg w Kenii, był, była akurat pora deszczowa, ogromna ulewa, wszystko mokre i samochód ugrzązł w błocie, nie, było, nie była w stanie dojechać, więc zostawiła samochód i poszła pieszo przez błoto. Doszła w, te, w takich warunkach też dość trudnych, wykonywała swoją pracę. Ale zmarła, zmarła młodo, zmarła w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i pochowano ją w Kenii. I kiedy czytałam o jej odwadze i uporze w realizowaniu jej powołania, dodało mi to wiele odwagi do realizacji wielu moich zadań, co do których może nie jestem pewna, czy mogę i czy dam radę. I bardzo pomogło mi również w mojej pracy, w odważnym pro-, proponowaniu i prowadzeniu projektów. I myślę, że jeśli masz coś ważnego, jakieś, czujesz powołanie do czegoś ważnego, a brakuje ci energii i odwagi, pomódl się do Edel Quinn, aby ci pomogła, a jeśli pomoże, jeśli doświadczysz jakiegoś cudu, to napisz do, do papieża, opisz swój przypadek, aby pomóc jej awansować z błogosławionej katolickiej na świętą. Ja też się do niej ostatnio modlę. Więc tyle ciekawej historii. Podziękowałam mojemu mężowi za piękną inspirację, którą zawsze mi daje. Ja jestem teologiem, mam magisterium z teologii i mój ukochany mąż też. I inspirujemy się nawzajem, aby żyć lepiej i odważniej. Czego wszystkim i sobie samej nadal życzę. Trzymajcie się wszyscy. Pa!